Chwała Bogu. Dzisiaj rzeczywiście całe zgromadzenie płynie pod kątem objawień, proroctw. Ja bardzo rzadko na ten temat mówię, a jeśli mówię, to tak staram się, wiecie, może żebyśmy tak ostrożnie patrzyli na to. Ale odniosę się do tego, ostatnio było czytane Słowo Boże i było powiedziane, że gdzie nie ma proroctwa, tam lud się rozluźnia, rozprzęga, zależy który przekład. I ja chciałbym wspomnieć sytuację, która wydarzyła się, dzisiaj w ogóle będę wracał do bardzo dawnych lat. Wydarzyła się wiele, wiele lat temu, nie pamiętam, może około 40, kiedy byłem w domu rodziców, kiedy mieszkaliśmy jeszcze razem z rodzicami, razem z żoną, dopiero pobraliśmy się. I wiecie, mieliśmy każdego dnia wieczorem <clears throat> zgromadzenia, razem modliliśmy się, śpiewali. I mama miała dar proroctwa i Bóg bardzo wiele mówił do nas. I chciałbym powiedzieć, jak ważny jest dar proroctwa w kościele, w domu. Pamiętam, byłem młody i coś się wydarzyło, wiecie, jak to jest, praca, różne sytuacje. I zdarzyło się, że zachowałem się nie tak, jak powinienem. I wiecie, mijały godziny i przychodzi myśl, że za niedługo pójdziemy na modlitwę. I ja zdawałem sobie sprawę, że Bóg wiele razy objawiał tajemnice serc, wykazywał i mówił otwarcie i o grzechu. I ja pamiętam, ja w ten czas zaczynałem się modlić: Panie, ja proszę, wybacz, ale nie objawiaj tego, ja już tak nie będę postępował. I wiecie, ja już pokutowałem, zanim poszliśmy na modlitwę, zanim mieliśmy to nabożeństwo takie wieczorowe. Wiecie, do czego ono prowadziło? Bojaźń wkradała się w serce, aby Bóg nie powiedział, co jest w sercu, żeby nie odkrywał tego grzechu. No, chciałbym powiedzieć, że praktycznie ilekroć człowiek uniżał się, ilekroć modliłem się, prosiłem, Panie, nie mów, to Pan nie mówił. Prawda? On pocieszał, ale bywało tak, że kiedy były takie sytuacje, kiedy było ciężko i należała się nagana, ja chciałbym powiedzieć, w jaki sposób, ja pamiętam z dzieciństwa, w jaki sposób Bóg działał. I kiedy ja nieraz przychodziłem i spodziewałem się, że mi się tak dostanie, bo mi się należało.
I ja byłem zaskoczony, że Bóg mówił całkiem inaczej, niż ja myślałem. On nie zbił mnie, nie ośmieszył mnie przed rodziną, przed bliskimi, ale podniósł, pocieszył. I wiecie, ja byłem taki wdzięczny Bogu, że mnie nie zawstydził przy wszystkich. Ale chciałbym powiedzieć, że kiedy już tak czułem się dobrze, to Pan w ten czas mi przyłożył. Ale ja już w ten czas mogłem to znieść. I dlatego ja myślę, kiedy my mówimy tutaj o proroctwach, to mówimy po to, i ja bym chciał, aby były proroctwa, żeby żaden grzech nie mógł się ostać w naszym zgromadzeniu. I kiedy będzie grzech, aby Bóg obnażał i to objawiał. Ja myślę, że chcecie tego, bo ja chcę. Bo ja myślę, że nikt świadomy ze świadomym grzechem nie będzie chodził. Najczęściej to się zdarza nieświadomie, że coś robimy, co się Bogu nie podoba, tak myślę. I w ten czas Bóg, On nam jak powie, to my to zmienimy. Nie będziemy się rozprzęgać. Ale też ważne, że z bojaźnią będziemy przychodzić na zgromadzenie i każdy, zanim przyjdzie, to spokutuje i rzeczywiście lud Boży będzie święty. Dlatego potrzebne są dary, abyśmy się nie rozróżniali, bo jeśli nic nie ma, jeśli nic nie jest mówione, a przyjdziemy na zgromadzenie, pójdziemy, posłuchamy, nic nie jest mówione. Ale jakbyśmy wiedzieli, że Bóg może coś objawić, to w ten czas nasza postawa by była inna. Ja to pamiętam ze swojego życia. Dlatego, tak jak mówimy, my jako nasz zbór modlimy się o dary Ducha i tak jak Biblia mówi, a szczególnie, aby Bóg udzielał daru proroctwa. On jest bardzo ważny. Ja myślę, że kiedy będziemy się modlić, Bóg nas wysłucha. Chciałbym przeczytać. Dzisiaj rano otworzyłem słowo i kiedy przeczytałem, ono tak dotknęło mnie i chciałbym je przeczytać. Ewangelia Jana, 6 rozdział, pierwsze dwa wersety. Potem odszedł Jezus na drugi brzeg Morza Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego, a szło za nim mnóstwo ludu, bo widzieli cuda, które czynił na chorych. I oto my widzimy, kiedy Pan Jezus chodził po ziemi, On czynił wielkie znaki i cuda. I dlatego, wyraźnie czytamy, dlatego za nim chodziło mnóstwo ludu.
Nie wiem, czy chcielibyście, czy nie, żeby u nas takie rzeczy były, aby były znaki i cuda, aby ludzi dużo przychodziło. No mielibyśmy problem, gdzie się zgromadzać. Jednak tą ścianę dopiero świeżo zrobioną musielibyśmy chyba rozbić, żeby się pomieścić. Ale Bóg czyni wszystko według swojej woli. I przeczytaliśmy, a szło za nim mnóstwo ludu, bo widzieli cuda. Ja chciałbym opowiedzieć pewną sytuację, która się wydarzyła około gdzieś 16 lat temu. Bóg na moich oczach czynił cuda. I chciałbym opowiedzieć o tym, wiecie, nie każdemu i nie zawsze wszystko się podoba, co Bóg czyni. Ja chciałbym powiedzieć, kiedy mówimy o proroctwach, ja bardzo mało mówię na ten temat, tak jak wspomniałem, ale Bóg do mnie niedawno, czy tutaj już w społeczności, posłał słowo i dał mi pewien nakaz, który jest bardzo ciężkim nakazem. I On powiedział do mnie, że ja mam głosić słowo i powiedział, będziesz się zastanawiał, mówić, nie mówić. Ty będziesz wiedział, kiedy i jaka sytuacja przychodzi. Będziesz czuł napór, aby mówić, ale z drugiej strony patrząc na sytuacje, które są, nie, nie będę mówił. I chcę powiedzieć, miałem takie sytuacje i były, i taki wielki nacisk i myślę, nie będę mówił. Ale nie miałem pokoju. Taki nacisk czułem, że muszę mówić. Ja nie wiem, czy wiecie, jak to wygląda, ale w końcu was rozerwie. Musicie zacząć mówić, bo Bóg to daje w was. I pamiętam, jednego razu wiedziałem, że lepiej by było nie mówić. A z drugiej strony czułem, że muszę mówić. I mówiłem. I tak jak myślałem, tak się stało. Ja nie będę opowiadał tego, ale mi było bardzo ciężko. Myślę, lepiej było nie mówić. Ale później mówię, nie, no trzeba było powiedzieć. I powiem tak. I znowuż mam jakiś nacisk i czuję, musisz mówić. Myślę, lepiej nie mówić. Bo lepiej, żeby było dobrze, niż może ktoś by był niezadowolony. Ale mamy coś wybrać. I Bóg mi powiedział, że mam mówić, a kiedy powiem to, co mam powiedzieć, to On mnie już w ten czas odwoła. I wiecie, przemyślałem, myślę, będę mówił, bo jeśli nie będę mówił, to będę żył i żył. Nie wiadomo ile. A jeśli będę mówił, to powiem to, co mam powiedzieć i w ten czas Bóg dotrzyma swojego słowa. I chciałbym opowiedzieć wam taką historię, tak jak wspomniałem, która się wydarzyła 16, chyba 16 lat będzie temu. Pamiętam, czytałem Słowo Boże, usługiwałem w zborze i czytałem takie słowo. I przeczytam je dzisiaj z Ewangelii Marka, 16 rozdział i 16 werset.
Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony. A kto nie uwierzy, będzie potępiony. I chciałbym powiedzieć, że to jest bardzo ważne słowo. Za chwilę powiem, co się wydarzyło później po zgromadzeniu, ale jeszcze na moment chciałbym się zatrzymać przy tym wersecie i powiedzieć to, co jest tutaj napisane. My czytamy wszyscy to słowo. I my czytamy wyraźnie, kto uwierzy i ochrzci się, zostanie zbawiony. A więc kto może być zbawiony? Ten, kto uwierzy, ten, kto się nawróci, ten, kto pokutuje i ochrzci się, jest pewien spójnik, będzie zbawiony. Dlaczego taki wielki nacisk trzeba kłaść na naukę zawartą w Słowie Bożym? No niestety, my mówimy o różnych proroctwach, objawieniach, ale trzeba mówić też i o zwiedzeniach, które się wkradają do zborów. Wiecie, no, gdzie byśmy nie spojrzeli, tam wkrada się zwiedzenie. I bardzo często dzisiaj mówi się, nie potrzeba chrztu. I ja to przytoczę, co wydarzyło się 16 lat temu i jaki Bóg uczynił cud w ten czas. <clears throat> A więc, abyśmy byli zbawieni, musimy się narodzić na nowo. I Biblia mówi, że jeśli my narodzimy się na nowo, będziemy święci, to my będziemy zbawieni i nasze domy, i nasze dzieci będą święte. Chwała Bogu. I nasze dzieci przez to będą zbawione, dlatego, że my przyjmiemy Słowo Boże, że uwierzymy w żywego Jezusa Chrystusa, który ma wszelką władzę na niebie i na ziemi. I pamiętam, po nabożeństwie podeszła do mnie pewna osoba i mówi, nie tak jest, jak ty mówisz. Nie kto uwierzy i ochrzci się, zbawiony będzie, ale każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Wiecie, no, jest tak napisane, prawda? W liście do Rzymian, w 10 rozdziale wyraźnie jest napisane, że każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Ten jeden werset, który mówi, on nie zaprzecza o chrzcie, gdzie wiele, nawet nie liczyłem, ile tych miejsc jest, gdzie jasno, wyraźnie Biblia mówi na temat chrztu. Jaki on jest ważny. I tutaj w tej chwili ja nie będę o tym mówił, bo wy wszyscy wiecie. Ale są ludzie, którzy twierdzą, że nie trzeba chrztu. I chciałoby się zapytać, dlaczego chcą uchwycić się tego jednego wersetu. Każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego. I chcę wam powiedzieć, okazuje się, Że ta osoba miała małżonka, który, wiecie, chodził do zboru przez wiele lat, miał możliwości i słyszał Słowo Boże, ale niestety nie interesowało go to. Ale przyszło łoże śmierci. Myślę, że słyszeliście coś takiego. Każdy kiedyś będzie na łożu śmierci, z nas też. I tam oczywiście na łożu śmierci się nawrócił. I wysłano tą osobę do nieba. Tak słyszałem nawet, bo byłem na tym pogrzebie i słyszałem, że już jest u Pana. Ja wrócę do tego i na ten temat coś powiem, co Biblia mówi, ale w tej chwili chciałbym taką kolejność zachować. I wiecie, wróciłem do domu. Oczywiście dużo osób nie zgadza się z tym, co mówię. Dużo osób mówi, że każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Wróciłem do domu, upadłem na kolana i modlę się. Ja mówię: Panie Boże, Ty wiesz, jak ja głoszę to słowo, Ty znasz moje zrozumienie i ja tak czytam w Twoim słowie. Ale jeśli to ma być inaczej, to ja przyjmę i ja więcej tak mówić nie będę. Ale proszę Ciebie, uczyń cud. I chcę wam powiedzieć jeszcze, żeby był taki szerszy obraz. Była taka sytuacja, że pewien człowiek był na łożu śmierci i umierał. I tak się złożyło, że gdzieś wierzący ludzie dotarli do niego i głosili mu słowo. I on się nawrócił na łożu śmierci. I pamiętam, powiedziano, że prawdopodobnie, lekarze powiedzieli, że prawdopodobnie do 5 dni umrze, żeby rodzina się pożegnała, bo dłużej mu nie dają. No i stało się coś dziwnego. Zamiast on umrzeć, to on im wrócił do zdrowia. I wyszedł ze szpitala. Wyszedł ze szpitala, ochrzcili go i za 2 tygodnie zmarł. No znałem tą sytuację i dlatego ja chcę powiedzieć, w domu, kiedy uklękłem na kolana, zacząłem się modlić. Ja mówię: Boże, jak mam dalej tak głosić i mówić, kto uwierzy i ochrzci się, to ja Ciebie proszę, daj mi osobiście taką sytuację, gdzie osoba niezbawiona jest na łożu śmierci. Umiera, gdzie lekarze konkretnie stwierdzą kilka dni, oni mniej więcej tam chyba wiedzą, jak, ja nie wiem jak, ja nie byłem lekarzem i nie jestem, i przyjmuję to za prawdę, co mówią.
Że zostało mu kilka, czy tam jej, czy jemu, kilka dni i żeby się nawróciła na łożu śmierci. Jeśli się nawróci na łożu śmierci i ty ją podniesiesz do życia, to ja będę trzymał się już do końca życia, cokolwiek by się nie działo i cokolwiek w zborach będą mówić, to ja będę się trzymał tego i tak będę głosił. I chcę wam powiedzieć, minęło parę dni od modlitwy, którą zacząłem zanosić, przyjeżdża pewien pastor do mnie i mówi, wiesz, Kazik, no taka dziwna sytuacja, mówi, zaistniała u nas w zborze. No brat taki przyszedł, mówi, że jego mama umiera w szpitalu, jest niezbawiona, niewierząca i żebym poszedł jej zwiastować słowo. Mówi, ja zachodzę. Mówi, a tam trup leży. Mówi, popodpinana, mówi, respiratory jakieś tam, nerki nie pracowały, ani jedna, ani druga, jakieś tam są chyba urządzenia, które tam dializy, czy nie wiem co tam. W każdym razie mówi, wyglądała ta osoba jak UFO. Wiecie, pełno różnych takich rurek, jakieś tam popodłączane. Ja do niej mówię, no ona nic. Patrzę, oczy zamknięte i nie wiem, czy mnie słyszy, czy mnie nie słyszy. On mówi, ty wiesz, jak ciężko mówi się do takich ludzi, czy ty nie wiesz, czy oni słyszą, czy nie. Ale mówi, dobrze, że słyszałem różne świadectwa. I pamiętam, że mówili, że kazali mrugnąć powiekami, że tam za rękę brali. Mówi, to ja ją wziąłem tak za rękę i mówię tak, słuchaj, jak mnie słyszysz, to tak ściśnij mi lekko ręką, mówi, i porusz, mówi, powiekami. I wydaje mi się, mówi, że tak jakby lekko mnie, mówi, ścisnęła za rękę, jakby powieki drgnęły. No to ja, mówi, znowuż do niej, czy chcesz, mówi, posłuchać Ewangelii o Jezusie? Ja dokładnie nie pamiętam, jak on to użył, jakich słów. I ona powiedziała, że tak. No i wiecie, ja jej całą drogę zbawienia powiedziałem. Nie wiem, czy ona słyszała, czy nie słyszała. Powiedziałem, pomodliłem się, poszedłem do domu. No i za krótko, aha, jeszcze powiedzieli, i to dokładnie, wiecie, zadzwoniłem do tego pastora teraz dopiero, żeby sobie przypomnieć dokładnie i mówię, powiedz, ile dni powiedzieli lekarze, że zostało jej życia. Powiedzieli, 3 dni jak przeżyje, to będzie cud. A więc 3 dni życia pozostało. Bracia, siostry, minęło 3 dni, a ona jeszcze im nie umarła. Minęło 4 dni, nie umarła. Minęło 5 dni, nie umarła. I ten brat znowuż przychodzi do tego pastora i mówi, słuchaj, poszedłbyś znowu może do mamy.
Mówi, przyznam się, że nie bardzo chętnie szedłem, ale poszedłem, bo nie było innego wyjścia. Mówi, kiedy zachodzę, ja jestem zaskoczony. Ona już ma oczy otwarte i szeptem mówiła, że można było się porozumieć, ale dalej była podpięta pod te aparatury. I kiedy on z nią zaczyna rozmawiać, ona mówi do niego, pastorze, ochrzcij mnie. I mówi, kiedy ona powiedziała te słowa, to mnie zaskoczyło. I odpowiedziałem, jak Bóg cię zbawił, wyjdziesz ze szpitala, to ja cię ochrzczę. I wiecie, miała umrzeć, dali jej 3 dni życia, a ona wróciła do zdrowia. Bóg dał jej zdrowie, wróciła do całkowitego zdrowia, co jest niemożliwe. Powiedzieli lekarze, że to był cud. Są tutaj osoby na tej sali, którzy znają tą sytuację, dokładniej mogą potwierdzić tak samo. Także ja osobiście znam tą osobę i mało tego, ja chcę powiedzieć, ponieważ ja ją wymodliłem, ja uważam, że przeze mnie ona żyła. Dlatego, że ja prosiłem Boga, aby dał ten cud, abym ja mógł zobaczyć, czy tak mam głosić słowo, czy nie. I Bóg dał cud i pokazał, że tak trzeba głosić. I bracia, nawet jeśli mi będziecie zabraniać, to chcę wam powiedzieć, ja nie zmienię tego, bo mój Bóg tak mi powiedział. I On uczynił cud, On przywrócił osobę praktycznie martwą do tego, aby tak głosić Słowo Boże. I stał się cud, ona wyszła ze szpitala, ona przyjęła chrzest, ja osobiście z żoną byliśmy, jeszcze niektórzy stąd, byli na jej chrzcie. I ona jeszcze, chciałbym powiedzieć, bracia, siostry, ona jeszcze żyła 13 lat. Wiele razy byłem w tym zborze i pamiętam, kiedy zajeżdżałem do tego zboru, widziałem jej twarz, jak przychodziła z laseczką, taka uśmiechnięta, szczęśliwa. Chwała Bogu, oto nasz Bóg jest Bogiem wszechmogącym. On ma wszelką władzę na niebie i na ziemi. I dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. I ja chciałbym powiedzieć, dzisiaj zbawia się ludzi na łożu śmierci. O tym za chwilę przejdę. Ale ja chciałbym powiedzieć, że nasz Bóg jest Bogiem wszechmogącym. Dla naszego Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Cóż dla Boga człowiek, któremu lekarze powiedzieli 3 dni życia? A cóż człowiek nawet jeśli jest martwy? My czytamy Biblię, nasz Bóg może wszystko. A niektórzy ludzie mówią, wiesz, ale to jest niemożliwe. No bo on był chory i to już na łożu śmierci się nawrócił. No prawda, na łożu śmierci się nawrócił. Ja znam dwie sytuacje, gdzie na łożu śmierci ludzie się nawrócili.
I Bóg podniósł ich do życia. I powiem o dwóch sytuacjach, kiedy na łożu śmierci nawrócili się, ale nie przyjęli łaski. I chciałbym powiedzieć to, co wspomniałem. Jedna osoba, która słyszała Ewangelię, miała możliwości przez wiele lat słyszeć tą Ewangelię, zlekceważyła. I później, wiecie, ostatnia chwila, modlą się i wysyłają do nieba. Znam drugą sytuację, gdzie również człowiek umarł na łożu śmierci, modlą się oczywiście, ta osoba przyjęła Jezusa, no powiemy, chwała Bogu. I wiecie, ale Bóg uczynił cud i ta osoba nie umarła, ale powstała do życia. I wiecie, co dzieje się z tą osobą? Ona całkiem zapomniała, że Jezus ją zbawił na tym łożu śmierci. Już zapomniała, co obiecała. Ja chciałbym powiedzieć, że ta osoba no tak postąpiła, że jeszcze w małżeństwie na boku drugie dziecko w międzyczasie się urodziło. I to, co mnie zasmuca, i dlatego muszę mówić o tym, znowu przyszło łoże śmierci dla tego człowieka. I kiedy położył się na łoże śmierci, znowu się nawrócił i wysłali go do nieba. Bracia, siostry, czegoś takiego nie możemy tolerować i nie możemy spokojnie podchodzić. Chociaż ja wiem, żeby ktoś źle nie zrozumiał. Ja bym chciał jasno powiedzieć, mamy głosić Jezusa ludziom, którzy leżą w szpitalach, którzy są na łożu śmierci. I jeśli oni naprawdę nawracają się, czy przyjmują, i kiedy nawet Bóg ich nie podniesie i umrą, my nie wiemy, Bóg jest Bogiem sprawiedliwym, ale my mamy wykonywać dzieło Boże do końca. Mamy wszystkim ludziom głosić. Ja powiem, na pewno będzie lepiej niż gorzej. Bóg zna serce i Bóg nie popełnia żadnej nieprawości. Ale my nie wysyłamy nikogo do nieba ani do piekła, żeby dobrze zrozumieć. To nie moja sprawa, my mamy głosić, ale chciałbym pokazać, jak mamy głosić Słowo Boże i jak mamy podchodzić do Bożego Słowa. Mamy głosić tak, jak jest napisane, kto uwierzy i ochrzci się, zbawiony będzie. Innej możliwości nie ma. Dlatego, bracia i siostry, ponieważ to tak dzisiaj się bardzo rozpowszechniło, te łoże śmierci, czułem taki nacisk. Ja chciałbym powiedzieć, że ja miałem przygotowane słowo na dzisiaj, żeby się podzielić. Nie mogłem innym słowem niż tym. I modliłem się i prosiłem, mówię, Boże, nie chciałbym, ale czułem taki nacisk, aby powiedzieć właśnie o tym.
Dlatego ja chcę powiedzieć, że nasz Bóg jest Bogiem cudów. Dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. On potrafi podnosić z łoża śmierci. I tak jak mówię, to było tyle lat temu, ale ja na własne oczy widziałem cud. Widziałem, jak Bóg podniósł osobę, która miała umrzeć, zbawił ją, ona wykonała wszystko, co się należy. I były dwie sytuacje. Jedna osoba 2 tygodnie po chrzcie zmarła, a druga żyła 13 lat, Bóg wydłużył tyle. Bóg działa w różnoraki sposób. Dlatego, bracia, siostry, trzymajmy się Słowa Bożego i głośmy tak, jak mówi Słowo Boże. Ale chciałbym powiedzieć jasno i wyraźnie tutaj jeszcze raz. Nikomu z nas nie wolno wysyłać ludzi, ja nie będę mówił do piekła, ale ani do nieba. Jeśli nawet nawrócił się na łożu śmierci, to chwała Bogu, że ktoś głosił i on się nawrócił. A gdzie on pójdzie, czy gdzie poszedł, to już nie nasza sprawa. Ale my mamy się trzymać Słowa Bożego, a w Słowie Bożym jest napisane, kto uwierzy i ochrzci się, zbawiony będzie. I ja powiem, wyjątki należą do Boga. Tak? Bóg może zrobić wyjątek, ale my nie możemy robić wyjątków. My nie możemy ani dodać, ani ująć. Życzę szczególnie braciom, aby głosili słowo tak, aby nie dodawali i nie ujmowali, a Bóg będzie nas błogosławił. Amen.